Co do Ukrainy, no to rzeczywiście problem jest nadal. No w tej chwili on tak ewoluuje w kierunku no, zamrożonego konfliktu. Prawdopodobnie te dwa obwody ukraińskie, ługański i doniecki, no, będą miały taki status faktyczny bardzo podobny do obecnego Naddniestrza, prawda, że jest to, które jest częścią Mołdawii formalnie, ale jest tam pewien reżim de facto, który jest wspierany nawet przez stacjonujących tam żołnierzy rosyjskich. Tam w Naddniestrzu jest oficjalnie 1800 żołnierzy rosyjskich i dzięki temu ta struktura istnieje, przez nikogo nie uznawana, ale jest. No i znaczy, no, oczywiście to wszystko jest w fazie takiej dosyć w tej chwili spowolnionej. To jest, no, w każdej chwili to może się otworzyć ten problem z taką samą siłą jak poprzednio. A równie dobrze może dalej, może dalej być tak zamrożony jak w tej chwili. Zobaczymy, natomiast podtrzymuję jedno, że istnienie między nami a Rosją niepodległych państw to jest tylko i wyłącznie nasza korzyść. Niech one będą jakiekolwiek. Demokratyczne, niedemokratyczne, naprawdę to jest sprawa wtórna. Niech będzie Białoruś z Łukaszenką, bo Białoruś z Łukaszenką jest lepsza niż zachodnie gubernie Federacji Rosyjskiej w tym samym miejscu. Jeśli Białoruś mogłaby być demokratyczna, to lepiej, bo by była państwem bardziej stabilnym i mniej zależnym, mniej podatnym na wpływy rosyjskie, ale jeśli jest taka, jaka jest, to i tak jest lepiej, niż w ogóle by jej nie było. Podobnie Ukraina, jaka by ona nie była, z oligarchami, bez oligarchów. Wydaje się, że jest demokratyczna, no bo te wybory to pokazały. No, aczkolwiek no, to są wybory no, przeprowadzone w czasie trwania wojny tak naprawdę, więc one no, zawsze będą się konsolidowały wokół aktualnie rządzących. Na tym chciał Tusk skorzystać, prawda? I w Polsce. Natomiast tam mamy do czynienia nie z wyimaginowaną wojną, tak jak tutaj nas próbowano straszyć, czy dzieci 1 września pójdą do szkoły, no bo przecież to tak było, tylko tam mamy do czynienia z prawdziwą wojną, no więc obie partie władzy obecne no, wzięły jakby największy wynik. Poza tym te wszystkie rosyjskie zagłębia dotychczasowe, czyli właśnie Krym, Ługańsk, Donieck, no to jakby odpadły i tam wyborów nie przeprowadzono, w związku z tym wpływy jakby tych sił prorosyjskich są o wiele mniejsze, w zasadzie nieistniejące w obecnym parlamencie ukraińskim. No i to jest nasz interes po prostu narodowy, wspieranie Ukrainy. No, wspieranie, bo i to nie z jakichś sentymentów, czy my ich kochamy, czy ich my nie kochamy, bo to naprawdę lepiej, żeby relacje między nami były bardzo dobre, natomiast po prostu już samo ich istnienie powoduje, że jeśli Rosja ma jakieś aspiracje imperialne, to realizuje je tam, a nie tutaj. Jak tu by były zachodnie gubernie Federacji Rosyjskiej, to byśmy się zastanawiali, co aktualny dyktator Rosji wymyśli w danym momencie, czy też nie. I tak to wygląda, więc powinniśmy wspierać Ukrainę. Oczywiście pamiętać o historii, bo ona jest bardzo ważna, natomiast pamiętajmy też, że Ukraina jest bardzo zróżnicowana i to są oczywiście wschodnie regiony, prawda, które są bliżej Rosji, ale także regiony bliżej tutaj nas, które kiedyś przecież były częścią I Rzeczypospolitej, ale i są także nie wiem, chociażby Ruś Zakarpacka, która kiedyś była częścią Węgier, ale tam nie ma żadnych tendencji separatystycznych, tam po prostu to jest państwo, które można powiedzieć dzięki działaniom Władimira Putina na nowo przeżywa jakby renesans swojej tożsamości narodowej. I oni naprawdę stali się patriotami swojego własnego państwa. I to tak działa. I znaczy ja zresztą nie no, Krym no to stan dosyć spetryfikowany w tej chwili.
A Krym jeszcze, Krym.
Oczywiście stan faktyczny, nie stan prawny. No i to jest aneksja, czyli nielegalna inkorporacja. Oczywiście musimy się do tego jakoś odnosić, to całe jakby prawo międzynarodowe, prywatne jakby o tym decyduje na przykład, czy uznajemy akty na przykład tam sporządzone, czy nie, na przykład akty notarialne, akty ślubów, inne dokumenty, no, które są wydawane przecież przez nielegalne władze, no ale władze sprawujące efektywną kontrolę nad tym terytorium. Te kwestie się oczywiście w jakiś sposób rozwiązuje najczęściej poprzez ich uznawanie, ale jakby takie pośrednie.
No bo życie się musi toczyć, takie normalne. Nie można całkowicie zanegować jakby tego, że tam się rodzą ludzie na przykład i że mają akty urodzenia tam wydane, no ale z drugiej strony oczywiście nie akceptuje się na innych poziomach skutków aneksji Krymu przez Rosję. No
A co na ostatni tydzień kampanii, co jeszcze?
czyli tak podsumowując, no, jeszcze raz chcę powiedzieć, z naszego punktu widzenia bardzo dobrze, że istnieje Ukraina. Sami Ukraińcy mówią, że ich państwo jest państwem buforowym, więc jeśli tak sami mówią, no to i my to wiemy przecież, wszyscy to wiedzą. No. Między dwoma potężnymi jakby siłami, które istnieją tutaj na kontynencie euroazjatyckim. Z jednej strony tutaj Zjednoczona Unia Europejska, która no, też nie należy przeceniać jej siły, ale nie należy też jej niedoceniać. Jesteśmy tutaj jednak pewnym zorganizowanym, skonsolidowanym organizmem i z drugiej strony Unia no, działająca metodami demokratycznymi, przez to nie mogąca czasami podjąć szybko decyzji, ale dzięki temu jakby twór bardziej stabilny, bardziej przewidywalny, a z drugiej strony no, państwo, gdzie rządzi dyktator, no, to nie ma żadnej wątpliwości. Co prawda potwierdzający w różnych wyborach swój mandat, no to jest na takiej zasadzie, no proszę Państwa, jak, to też jest przyczynek do tego, u nas proponowano także niedawno wprowadzenie przezroczystych urn, tak? No to jest model rosyjski. Proszę Państwa, no przezroczyste urny, maszynka do wkręcania tej kartki, tak że ona powoli się wsuwa i zawsze rozłożona, bo złożona nie wejdzie do tej urny, nie wiadomo spadnie górą, czy zapisanym, czy niezapisanym i oficjalnie przed tą urną dwie kamery, które pilnują prawidłowości przebiegu procesu wyborczego, żeby nie było naruszeń ordynacji. Tak?
Demokracja na najwyższym poziomie.
Więc, no proszę Państwa, no przy takim poziomie demokracji, no to wiadomo, no, jaki będzie wynik jeszcze przy przeświadczeniu rosyjskiego społeczeństwa, że władza wie wszystko. To oni nawet się nie muszą domyślać, że wie wszystko. Oni po prostu mają dowód, że to ona przynajmniej wie, jak oni głosują, a przynajmniej może wiedzieć, jeśli zechce po prostu. No i jak ci ludzie mają głosować? Aczkolwiek, proszę Państwa, a propos referendów, to jest ciekawa rzecz, bo przed wojną Tą drugą, światową, Hitler też przeprowadzał różne referenda, prawda? I zawsze w nich wygrywał. I wszyscy się zastanawiali, no przecież tam odrzucał traktat wersalski, poszczególne jego klauzule, występował z Ligi Narodów, dokonywał się Anschluss Austrii, odbywało się referendum i po stronie austriackiej, ale już okupowanej przez Niemcy i po stronie tych dotychczasowych Niemiec. I to wszystko były bardzo wysokie wyniki. Natomiast ostatnio dowiedziałem się, będąc w Luksemburgu właśnie na wyjazdowym posiedzeniu Kolegium Kwestorów, że mieszkańcy Luksemburga są bardzo dumni z swojego wkładu w II wojnę światową, które polega na tym, że w 1940 roku Adolf Hitler przeprowadził referendum za zjednoczeniem Luksemburga z Rzeszą. I 89% Luksemburczyków, no będących Niemcami przecież, powiedziało nie.